Cały czas mówili, on daje wszystkie siły, to nic nie boli. No.
Cześć, jestem Paweł Jaworski, pokażę Wam dzisiaj dojście do Z-locka z De La Rivy. Chwytam za kostkę, drugą ręką chwytam za łydkę, wpinam standardowego hooka, moja prawa noga idzie na biodro, karpiu zbija mi nogę, jednocześnie wchodzę pod jego nogę, łapię underhookiem jego kolano, zbijam swoją górną nogą, swoim piszczelem jego nogę, żeby zrobić sobie dystans i móc włożyć stopę na kolano, żeby mieć dystans od karpia, dzięki czemu mogę napędzić się do wrzucenia swojej nogi nad nogę karpia, ripując jego kolano, dzięki czemu mogę wrócić biodrami znowu na matę, chwytam sobie, chowam swoje stopy, wchodzę ręką jakby do taktarowa, żeby zablokować mu ruch do skrętki, żeby uciekał ode mnie.
Paweł sobie kurwa pasem siłą.
Jednocześnie łapię sobie taktarowa na drugą nogę, ustawiam stopa w stopę. Teraz jeżeli chcę wykończyć Z-locka, rotuję swoje kolano do wewnątrz, skręcam się swoim tułowiem, tak jakbym chciał dotknąć swoją klatką piersiową swojego uda, dzięki czemu mam wyblokowaną nogę karpia i nie jestem w stanie jej wyprostować. Później dla jeszcze większej presji na kolano zbijam stopę, od razu wchodzę ręką pod kostkę i wyciągam rękę do góry.
Cały czas mówili, on daje wszystkie siły, to nic nie boli. No.
A możemy zobaczyć jeszcze pracować.
No młody jest jeszcze, prawda?
W kierunku kurwa. <laughs>